No, także dzisiaj znów fani będą zadowoleni, że wydałem Stardust. <laughs> Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku i dziś odcinek z serii, którą bardzo lubicie, czyli wydałem miliony Stardusta. Co spower-upuję? Zapraszam na odcinek. Moi drodzy, na początek małe ogłoszonko dla osób, z którymi mam laki. Wiem, że nie wszyscy moi znajomi e, mnie oglądają, <laughs> oczywiście, ale ci, którzy oglądają albo akurat wpadną na ten odcinek, e, chciałbym, abyście, no nie mogę się z każdym skontaktować, więc chciałbym, żeby te osoby, z którymi mam laki, a będą w Berlinie, napisały, że będą w Berlinie w sobotę, czy w niedzielę, czy w piątek. I wtedy bym mógł sobie ich podpisać, kiedy my byśmy mogli zrobić laki. No bo będziemy mieli tam więcej speciali oczywiście do zrobienia, więc no będzie możliwość spotkania się tam. Już niektóre osoby sobie zamówiły sobotę, więc mało spotów na tą sobotę zostało, ale no to tak tylko chciałem na początek powiedzieć. A jeśli jesteś tutaj nowy i oczywiście jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do zasubskrybowania. Kolega tutaj z pięćdziesiątym levelem, porady i w ogóle wydawanie Stardustu. No oczywiście przygody z Pokémon Go. W Berlinie oczywiście będziemy się widzieć, niedługo Go Fest, także też będzie na pewno bardzo, bardzo fajnie, także fajnie by było, jakbyś zostawił łapeczkę w górę, subskrypcję i oczywiście dzwoneczek, żebyś miał powiadomienia o następnych odcinkach. Dla osób również takie ogłoszonko, które chciałyby w czerwcu ze mną rajdować, od trzeciego poziomu wsparcia jest oczywiście mój kod do znajomych, gdzie e, będę mógł oczywiście Was wtedy zapraszać na rajdy, czy to na Groudona, czy na Mewtwo, czy na Kyogre'a, czy Wy będziecie mogli mnie oczywiście zapraszać od trzeciego poziomu wsparcia. Linki macie oczywiście w opisie. Teraz przejdźmy sobie do power-upowania. Ja już oczywiście sobie przygotowałem tutaj listę, żebyśmy no tak jakby no <laughs> nie szukali tego, co mamy spower-upować. Wpadło siedemset szesnaście milionów ostatnio, więc bardzo, bardzo spoko. No, do miliarda jeszcze oczywiście troszeczkę brakuje, ale no kiedyś to na pewno wpadnie. Oczywiście. Dobra, więc mamy tutaj mega, mega to zrobimy sobie za chwilę na live'ie, ale mam tutaj podpisane boxy, które będziemy oczywiście maksować. Mewtwo, Giratinka, jak widzicie, Ampharos, Blastoise, kolejne Mewtwo, no i te Pokemony, które są na mega ewolucję. No i tutaj ostatnio dostałem z trade'a Lucky Togekissa, więc, znaczy Togetika, więc też sobie go oczywiście zmaksujemy. Także zaczniemy może od tych moich ukochanych tutaj Mewtwo, których No nie mogę zdobyć Shundo, <laughs> a chciałbym bardzo, bardzo, bardzo. Ale jak widzicie, mam pięćset osiemdziesiąt trzy X L Candy, a my potrzebujemy tak, e, dwieście dziewięćdziesiąt sześć razy dwa to jest pięćset dziewięćdziesiąt dwa, więc no nie będziemy nic transferować, także będę musiał przekonwertować na ile tam było? pięćset osiemdziesiąt trzy, czyli dziewięć X L, tak? siedem i dwa. Dobra, więc dziewięć X L sobie przeróbmy. dwadzieścia tysięcy candy. Często widzę w komentarzach, ludzie pytają, skąd masz dwadzieścia tysięcy candy. Dużo rajduję i po prostu przerabiam. Znaczy no teraz nie, bo teraz robię Zaruda. W sumie Zaruda tutaj nie wbiłem, ale dobra, to kiedy indziej sobie go spowerupujemy, już nie będziemy mieszać. Eee, dużo rajduję, więc candy, rare candy wymieniałem po prostu od razu, wrzucałem w Mewtwo, żeby mieć no dużo candy X L. No liczyłem na te dwie-, dwadzieścia dziewięć tysięcy, że kiedyś wbijemy, ale no stwierdziłem, skoro te legendy są i tak na rajdach, można je rajdować, można łapać X L-ki, no to tak naprawdę mityczne Pokemony, te, które mamy, no tak jak Zarude, czy Celebi, czy Mew, ich nie ma na rajdach, z nimi po prostu musimy chodzić, y, żeby wbijać candy na nie, a to są zwykłe candy, więc potrzebujemy sto candy, żeby mieć jeden X L candy, także no wszystkie moje rarki teraz wrzucam właśnie w Zaruda. Y, a te Pokemony, które są na rajdach, które w przyszłości będą na rajdach, no to oczywiście no będę X L-ki łapał z rajdów, a nie marnował Rare Candy, tak? Nigdy nie wrzuciłem żadnego Pokemona, który nie był legendarnym. No może była jakaś jedna sytuacja, nie pamiętam, ale no nigdy nie wrzucam teraz już w legendy, tylko i jedynie w mityczne Pokemony Rare Candy i Rare Candy X L. Także mamy pięćset dziewięćdziesiąt dwa X L Candy do Mewtwo. Jak wiecie, mam już moje dwie sztuki wymaksowane na pięćdziesiąty level, ale no tutaj oczywiście kolejne dwie sztuki. Mam nadzieję, że jeszcze dwa, dwie setki złapię, jak wróci Mewtwo i będę miał sześć sztuk, czyli tak jakby całe party. No wiadomo, tutaj są inne różne movesety. Ja też lubię mieć Mewtwo wymaksowane, e, po prostu i no mieć movesety na każdym innym, a nie potem sobie charge T M-kami wymieniać, no bo to bez sensu. No ale to jest moje zdanie i ja tak mam po prostu, ale no jakby były takie pytania, no to to jest odpowiedź. Także mamy pierwszego Mewtwo wymaksowanego, numer dwa, dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L Candy, tyle ile jest potrzebne, a nie spojrzałem, dobra, mieliśmy dwadzieścia osiem milionów sześćset dwanaście tysięcy, tak? Coś, coś takiego, sześćset, no ponad dwadzieścia osiem milionów sześćset, dobra, bo <laughs> znowu bym zapomniał, ile mieliśmy na początku, e, e, tego, Stardusta, ale dobra, czterysta, cztery tysiące siedemset dwadzieścia cztery, kolejny Mewtwo, cyk, wymaksowany, także no tutaj jeden jest z movesetem Psystrike Ice Beam, drugi jest Psystrike, Psystrike Thunderbolt, tam mam Psystrike Shadow Ball i jeden jest do P V P Psystrike Focus Blast, ale to sobie zobaczymy oczywiście na koniec.
Giratinka. Giratinek mam dużo setek, no jedną tutaj już, jak widzicie, no troszeczkę power-upów dałem, ale no nie mam Candy X L na drugą sztukę, bo chciałem Giratinę Altered pod P V P zrobić, ale no to po prostu no następnym razem kiedyś jak wrócą na pewno to sobie je zdobędę X L Candy po prostu i wtedy wymaksuję kolejną sztukę. No tu brakuje, no mało, nie? Mało. W sumie właściwie mógłbym nawet przerobić tutaj trzydzieści trzy X L-ki zrobić z tych trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem Candy na X L. No właściwie to by stykło, nie? Ale no to już mówię, no nie będziemy tutaj mieszać. Mam tu przygotowane Pokemony, które będziemy power-upować, więc robimy to. Eee, Ampharos, Mega Ampharos oczywiście, no jest tam używany w niektórych przypadkach, tak na pewno jak jest jakiś event, e, z Pokemonami smoczymi, no to fajnie mieć ten drugi type, e, jakby coś tam się miało łapać, dodatkowe candy, więc no na pewno Mega Ampharos się przyda, no bo jeśli chodzi o moveset elektryczny, no to znaczy w sensie ataki elektryczne, no to lepszy jest Manectric, no ten jest Mega Ampharos wytrzymalszy, no ale nie o tym odcinek. <laughs> Dobra, więc, y, tutaj no jest wymaksowany, więc drugi atak oczywiście. Kupujemy jeszcze więcej Stardusta do wydania. Matko, już zeszliśmy poniżej dwudziestu ośmiu milionów. Nie, dzisiaj naprawdę będzie masakra, jeśli chodzi o to. No trzy miliony myślę na spokojnie sobie wydamy. Dobra, e, Mega Blastoise, ja bardzo lubię. Chciałbym Shundo oczywiście mieć każdego z, e, tutaj naszej pierwszej generacji tych starterów. E, mam Venusaura i mam Charizarda, a nie mam Blastoise'a. Także Blastoise, kolejny pok tutaj na pięćdziesiątym levelu. Oczywiście mam oznakowanie na nie, ale no nie będziemy teraz tracić czasu na to, żeby szukać i wiecie, kopiować, zmieniać nazwę. Więc kolejny Blastoise, znaczy w sensie kolejny Pokémon na pięćdziesiątym levelu, także zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Bardzo to pomaga. Komentarz jak zostawiacie również, także nawet jak napiszecie wow albo coś, fajnie by było. Z góry dzięki. E, więc mamy kolejnego, to już jest piąty Pokémon wymaksowany dzisiaj. Kolejnym jest Mewtwo. Tutaj jest Mewtwo z Psy Strike'iem, to jest I V-ka ta popsuta, dziewięćdziesiąt osiem, ale czternaście ataku. Może kiedyś wejdą te, no to sobie będę mógł zrobić bottle capy, ale no to raczej w przyszłości się nie wydarzy, ale no może kiedyś, wtedy by to było Shundo, jakbym dodał ten jeden piętnaście ataku, kto nie wie, to w seriach, e, gier Pokémon było coś takiego, że można było tą statystykę zmienić, e, do góry, więc kto wie, kto wie, może, <laughs> może kiedyś. Dobra, e, tego nie będziemy maksować, no bo nie mamy już X L Candy, mamy tylko zwykłe, więc jego zrobimy na... E, czekajcie.
No, ja myślałem, że, że będzie od razu na ten, ale dobra. dwa tysiące dwieście czterdzieści osiem candy zwykłych. Mieliśmy tam dwadzieścia tysięcy ponad, tak, więc yy, no, teraz już jest troszeczkę mniej, ale cztery tysiące sto sześćdziesiąt pięć. Kolejny Mewtwo na czterdziesty level, bo te zrobimy sobie na czterdziesty level, żeby po prostu były do wyboru, jak będzie potrzebny, nie wiem, Thunderbolt albo nie wiem, Ice Beam albo coś, no bo Mewtwo generalnie jest spoko.